Taka karaśka, a to gałgan. Jeden szczupak jedną wędkę złamał, to Anaconda Magic Runner cztery. A tu nagle zaczyna gdzieś spierdzielać i bach. Żywiec się ożywił. Trzeba wierzyć, chodzić i weźmie. Ale w, tu, w tym lesie łęgowym jest ptaszorów. Ja zakładam przeważnie na szczupaka. Posłuchajcie, jak napierają. Delirium. <laughs> Emocje poszły do góry, co? Takie kotwiczki. Zakładam żywczyka tuż przy głowie. Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku Polskiego Wędkarstwa na Islandii. Jak już widzicie, tata rozkłada sprzęt. Ja muszę sobie dopiero zmontować. Przyszliśmy, już widzicie po bojce pewnie. Przyszliśmy na żywca. Dołeczek się prezentuje tak, to jest takie starorzecze. Połowiłem tutaj największe moje ryby życiowe. Także co, żywiec na kotwicę i łogiń.
I szukać efektu.
I szukamy. Dzisiaj jak na złość myśleliśmy, że będzie deszcz padał, pogoda szczupakowa, a tu słońce operuje. Wczoraj byliśmy na Federy, to wiało i lało. Dobra, robię zestawy i łowimy. Dobra, wybieramy jakiegoś żywczyka, zestaw zmontowany na zwykłą bojkę. Łapiemy jakiegoś. O, na początek wystarczy taki. Ja zakładam przeważnie na szczupaka. Ściągam jedną łuskę kotwiczką i w tą, w to miejsce zakładam żywczyka tuż przy głowie. Będą ryby. Rzut po rybę. Dobra. Pierwszy zestaw w wodzie. No i robimy drugą węteczkę. Zwykły spławiczek bojka z piórem. O. Przypon stalowy około trzydziestu centymetrów. Powinny być dłuższe. Ja wolę na dłuższe łowić na żywca. Ale, ale to nie przeszkadza. trzydzieści centymetrów to jest i tak dobry rozmiar. Kurczę, gdzieś wsadziłem kaszkietówkę, nie wiem gdzie. A takie słońce zaczyna palić. Teraz jeszcze jesteśmy w cieniu. Żyłki mam te karpiowe zero trzydzieści pięć. Jedynie ta pogoda martwi słoneczna, bo to nie jest szczupakowa pogoda, ale posiedzimy sobie, popatrzymy. Ja uwielbiam na żywca łowić, jedna z moich ulubionych technik.
I tutaj damy już troszkę większą kotwiczkę. Na tamten zestaw poleciała kotwiczka Gamakatsu, a tu jakaś Ownera, catfish. Takie kotwiczki. Okej, teraz doważymy. Mamy stopery, ale strasznie malutkie, nie wziąłem żadnej oliwki, więc zakładam taką, taki ołów w taśmie. Dobra, teraz zobaczymy, czy ten spławik chce stać. Trzeba jeszcze dorzucić. Nie lubię tych taśmowych ołowi, ale co, jak nie ma, to się taki zakłada. O, i to już jest to, co mnie interesuje. Teraz bierzemy jakiegoś kabana.
Największego.
Największy chyba. Czy chcesz, czy ty chcesz go?
Nie, nie.
Ja uwielbiam na duże żywce łowić.
Aby spławika nie zatopił.
Nie. Luks sprawa. Idziemy tu rzucać. Muszę przemontować ten jeden zestaw.
A był to.
Nie, to ja.
Kurde, bo, bo patrzę, nie ma tu wszędzie.
Nie, to ja.
Kurde, już się ucieszyłem.
<laughs> Emocje poszły do góry, co? <laughs>
A lubię takie...
Bo tak jak się wtedy udało rzucić, to już było dziewięćdziesiąt procent brania.
No i żywczyki chodzą.
Tamten to tak szaleje.
No właśnie tamtego jakiegoś widzę masz dobrego wariata. Ale dobrze, o tu miałem wyjście tego szczupaka wtedy, nie? Bo tak powinien chodzić żywiec. A nie jak stoi w miejscu, to jest na nic robota. Ja tego tu na tej małej bojeczce to ona by leciutko pyka, ale nie chcę tu pyka przy brzegu. Tamten większy cokolwiek chodzi.
Przy brzegu też więcej szczupaków stoi jak gdzie indziej.
Słońce, bardzo jest prześwietlona woda. Mogłoby, kurczę, trochę być pochmurno. No cały czas było pochmurno, musi być i pogoda, ale to dobrze, bo na federka będzie git. Chociaż wczoraj byliśmy, to nas tak wymroziło, wywiało, że końcówka maja nie powiedziałbym. A myślałem, że boi nie ma, ale za tym, <laughs> za drzewem się schowała już. <clears throat> Delirium. <laughs> No ten żywiec na tej małej bojce aby delikatnie pyka. Muszę go pod, podmiankę zrobić niedługo, ale jeszcze dostanie szansę. Ale w, tu, w tym lesie łęgowym jest ptaszorów. Posłuchajcie, jak napierają. Całkiem co innego niż skrzeczące mewy wokół mnie. Zaraz będę robił podmiankę żywca, bo coś jest jakiś miemrawy. Jakiś mi się trafił yy, leniwy. Zobaczymy tutaj na tym dołku, na tym starorzeczu, bo na to dołek taki mówimy. Na tym starorzeczu największe moje szczupaki złowiłem. Czyli dziewięćdziesiąt cztery centymetry największy. I reszta była takie dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, ten przedział. Bardzo głębokie starorzecze. No kiedyś było jeszcze bardziej głębo-, głębokie, ale teraz, teraz go wiadomo zamuliło jak te wszystkie <clears throat> No ale jest potencjał tutaj. Dlatego tutaj postanowiliśmy przyjść, bo jest no, urokliwa miejscowa i jest jedno z najgłębszych starorzeczy tutaj w okolicy. Jest może ze cztery metry wody tutaj. Woda zmącona, on tu ma dużo żywca. Sorry, że tak mówię, ale mam cukierka. Nie wziąłem kawy i kopiko napieram. Także woda zmącona, on tu ma full pokarmu. Ale taki żywiec uwieszony na kotwicy zawsze imituje jakąś okaleczoną rybę. No bo jest okaleczona de facto. I szczupak o tym doskonale wie, że jest łatwym kąskiem i spośród takiego stada karasi wybierze tego, który jest najbardziej właśnie, właśnie walnięty, czyli tego naszego na kotwicy. On nie może swobodnie pływać, coś tam go przytrzymuje, nienaturalnie pływa i szczupak wie, że on jest jakiś chory i jest łatwym kąskiem. Także aby czekać, troszeczkę pogoda aby nie dopisuje, ale wiaterek się rusza, a to już jest dobry znak. Bo dzisiaj wiaterek będzie zbawienny. Tak to jest za bardzo woda prześwietlona. Ona jest dosyć brudna, ale jest prześwietlony tutaj temat dobrze. Jest otwarta przestrzeń. Mówię wam, to jest jedna z moich ulubionych metod. O, żywiec się ożywił. Żywiec się ożywił. Może coś tam go zaczyna się coś nim interesować. Nieraz tak jest, że stoi wymęczony, wisi na tej kotwicy dosłownie, a tu nagle zaczyna gdzieś spierdzielać i bach. Tam mam drugi przy brzegu, a ten mam pod drugą stroną. Tata też łowi na dwie wędki. Ale fajnie, wiaterek się rusza, robi się falka. To będzie na pewno lepsze niż, niż flauta na szczupaka. Ale jest klimacior, no te ptaszki. Mm. Jeżeli dzisiaj takie słoneczko ładne. Nawet krzesełek nie braliśmy, żeby zminimalizować sprzęt. Tak jak wam mówiłem, tata jest po zawale, także nie możemy dużo tego brać. I musimy sobie w miarę pomalutku dochodzić na miejscówkę. Tutaj akurat dojechaliśmy, jesteśmy no, w Kazimierzu Dolnym już praktycznie, na samym początku. Dojechaliśmy sobie na parking, zostawiliśmy samochód, no i mieliśmy de facto całkiem niedużo. Tylko że ścieżki tutaj nie było. Tu kiedyś chciałem moją starą ścieżkę wynaleźć, ale niestety trzeba było przedeptać nową. Ale nie było daleko. Także tu jest dobra miejscówka, bo jest blisko. Tutaj będę też chciał przyjść sobie na spławik. Tylko dobrze by było parę, parę dni pod wieczór przyjechać i podnęcić, wiecie o co chodzi. Małą ilością zanęty, jakiegoś ro- robactwa najlepiej. A nałapałem sobie rosów w nocy, ale był wysyp. Pierwszy raz tyle rosów było. Nałapałem, nie wiem, trzysta, czterysta, no trudno powiedzieć.
Także pociąć takie robale i codziennie tutaj podać. I myślę, że coś by tutaj fajnego złowił. I na pewno tu na spławiczek będę chciał przyjechać. Przedepczę jeszcze sobie ścieżkę. <laughs> Teraz wrócimy tą samą trasą i już będzie co innego. Dobra, pora przerzucić te zestawy może. Albo spalę papierosa, dam im jeszcze te dziesięć minut. Kołowroteczek, jaki mam przy tej karpiówce, teraz akurat stała się żywcówką, to Anaconda Magic Runner cztery. Ojej, jak tu ślisko. Wziąłem te wędki, bo są wygodne tutaj na żywca dla mnie, bo włączam sobie wolny bieg, rozstawione mamy te wędki na całym starorzeczu. I wiecie, jak wolny bieg sobie zapuszczę, to nawet jak nie będę widział brania, to będzie... No, ten to ży- żywczyk chodzi. Ale o tą wędkę sobie może zostawię. O, tutaj niżej. I wolny bieg odpalony i jedziemy. To słońce trochę deprymuje, bo wiem, że to nie jest odpowiedni czas na szczupaka, ale miejscowa jest sztosowa. Zobaczymy. Tu stoi ten większy żywiec, w tamtej części stoi ten mniejszy żywiec. No tutaj mówię, łowiłem. Tutaj mi nawet jeden szczupak jedną wędkę złamał i ze cztery szczupaki zerwały żyłę, że nie wyjąłem. I nie tylko ja miałem taki przypadek ze złamaną wędką. Taki starszy pan tutaj siedział kiedyś dzień w dzień na żywca i jemu też złamał. No ale były tutaj, on łowił, ten, ten pan złowił tutaj metrówę. Ja metrówy jeszcze nie złowiłem, ale dzisiaj może jest ten dzień. Zaraz dojedzie chyba kolega Sebastian. Zgadaliśmy się właśnie, że jestem na rybach i, i chyba przyjedzie. Ja przerzucam zestaw. O! Tu się żywczyk nam splątał troszeczkę. O, jest okej. Ładujemy go pod drugą stronę. O. I tyle w temacie. No ale się spławik przełożył niestety. Musimy rybkę wyholo... Yy, zwinąć. Jeszcze raz poprawić. Zwijam pomału, bo nieraz przy takim zwijaniu, a na tym dołku miałem właśnie taką sytuację, że zwijałem, zwijałem i bach, poszła boja. I właśnie wtedy urwał mi żyłkę taki kloc. O, tylko był założony spławik, ale poprawka się należy.
O, to będzie... To był zarąbisty rzut. O, to był zarąbisty. Wyrzuciłem aż żywca na brzeg i ładnie go zjechałem do wody. Takie, to właśnie o takie rzuty chodzi. Najlepiej procentują. Tylko wiecie co, ja te szczupaki to łowiłem jedenaście lat temu tutaj. Ale nic. O, tata idzie dalej, gdzieś tam w koniec coś chyba postawić.
Nie dotknę.
Znaczy nie ma, tu wiesz, na pewno ryba jest na całym. Wszędzie pływa, jest tutaj, ja ci gwarantuję, że tu jest szczupak, tylko że wiesz, żeby on chciał wziąć.
Jest tylko go znaleźć.
Postaw całkiem tam w koniec może i... Tu już przy brzegu i po drugiej stronie też troszeczkę obrzucałem i na razie bez efektu. Ale póki jest wędka w wodzie, to jesteśmy w grze. Zaraz przyjedzie Seba, specjalista od tutaj, od tych dołków. Przecież nie jest powiedziane, że musimy tu cały dzień siedzieć, możemy i na tym wcześniejszym sobie godzinę jeszcze czy półtorej posiedzieć, nie? Mówię, jeszcze możemy z godzinę na tym wcześniejszym sobie posiedzieć. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Ale ja ci mówię, ja jestem pełen nadziei tutaj. Ja wiem, że jak gdzieś tutaj na tych starorzeczach w tej okolicy został duży szczupak, to właśnie został w tym. Tak było kiedyś i myślę, że teraz też jest. No chyba, że nie ma dużych szczupaków, ale nie wierzę w to. Są, tylko po prostu yy, nie umiemy ich złapać w tym danym momencie, bo no co, na coś trzeba zgonić. Dzisiaj to na słońce będziemy zganiać, bo no bo zobacz, jakie słońce. <laughs>
Nie zawsze ryba bierze.
No nie zawsze ryba bierze, dokładnie. Tu nie trzeba się spinać, że o, nie ma ryb, siatami pewnie wytłukli. O, tu pewnie już zaciągnięte było dziesięć razy. Mogło być i dwadzieścia razy zaciągnięte, wszystkiego nie wybiorą. O, jak przyspiesza tam ładnie pod tym. No tam pięknie chodzi, tam gdzie teraz rzuciliśmy. Stał, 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 a teraz się ruszył. Zobaczymy, ten, tego muszę zmienić, bo tutaj ten po lewej stronie stoi jak zaczarowany.
I zaraz patyki wejdziesz blisko.
No już jedzie. Stój! Kurna, no patrz, prosto w kija jedzie. A to gałgan. Chłodno jest, powiem wam, tutaj mamy za sobą takie duże wierzby i tak przesłaniają to słońce, że tutaj jest cień i jest normalnie chłód. A miałem już y, kurtkę zostawiać w samochodzie. Zaraz, gdzie mam kluczyki? Zawsze, kurde, mam... No, dobra, są. No tu dokładnie spod tych korzeni te ryby mi wyjeżdżały kiedyś. jedenaście lat temu. Tu, gdzie teraz stoję, to woda była.
Ale jeszcze tu jest ze cztery metry wody, to jest na bidę. Czyli miejsce na dużego szczupaka, starorzecze wymarzone. A ze spinningiem jak tutaj byliśmy, to miałem tutaj jedno wyjście na tym dołku. Ale zobaczymy. O, dwie tam ładujesz w koniec.
A tam tyle chodziło, to na razie. Zobaczymy tu.
No i racja, na, za, z bojką to trzeba troszeczkę pomacać, nie? Zakładamy kolejnego. Tego założę bliżej płetwy grzbietowej. O, taka karaśka. I frusty. Bojka stała, nie ruszała się. Raz tak tąpnął, już myślałem, kurde, aż mnie zgiął. To jest piękne, ja tak uwielbiam patrzeć na tą boję. Jak chodzi, bo jak stoi, to nic ciekawego. Już muszki zaczynają atakować. Jest specjalista. <laughs> Co ty? Niedługo siedzimy na razie. No nałapaliśmy trochę.
Siemano.
Siemano, to jest właśnie Sebastian.
Witam.
Co tam masz? O, kopyteczko.
Z klasyka oczywiście, jak zwykle. I co, nic nie działa?
No na razie nic. No ile siedzimy?
Kur...
Z godzinę może. Motolotnia! Podciągnąłem teraz bojkę blisko brzegu. Tutaj jest, widzicie? Pomalutku sobie żywczyk płynie. Może coś go przechwyci. Idę tam tą drugą ruszę, bo coś zamarł tam ten żywiec.
Idę zaraz jeszcze tam powrzucam na tamte. I robię to.
Zwiększamy grunt.
Akurat, rozcieśnię się. Leniwiec już nie.
No ładnie tu pod korniaczkiem sobie tańczy żywiec. Jakby był chętny, to by tu go od razu zdjął. Zmieniam żywce, rzucam, ale nic nie chcę pobrać. Ogólnie był Sebastian, też mówił, potwierdza, że ten rok jest jakiś tutaj dziwny, bo zawsze nawet sikuty brały, a teraz nic nie chce brać. Ale są tu duże leszcze i karpie sto procent. Jest na sto procent tutaj szczupak. I nie tylko, tylko nie chce ryba żerować. Przyjdziemy tu chyba ze Spławikiem, z Sebastianem, zobaczymy za tymi leszczami i za karpiem. O, ładnie idzie pod korzeń. I gamno. Puf. Większy grunt, mniejszy. Ale nic to, nic to zbytnio nie daje.
No żywce pięknie jeżdżą, ale co z tego? Znowu wymiana poszła na obu wędkach. Nic się nie dzieje w ogóle. No tam pod drugą stroną pięknie sobie płynie cały czas. Spinningiem tak się nie poprowadzi przynęty. No i, ale i Sebastian spinningiem rzucał i nic. No tak jak mówiłem, ostatnio tylko co tu byliśmy, to jedno wyjście tutaj było szczupaka. I leszcz za ogon. No leszcze i karpie są tutaj. Cztery żywcówy, jeden spinningista i nic. Choć Seba miał jakieś tam puknięcie, ale to jakiś okonek pewnie. Jak zmienił na mniejszą gumę. Zobaczysz, ja pojadę do Islandii, a ty zadzwonisz, że wyjąłeś tu metrówę. Ty nie masz tu na nim szczęścia, a to był mój szczęśliwy dołek i dalej go takiego uważam. Jeszcze się złowi. Trzeba wierzyć, chodzić i weźmie. Nie ma co mówić, że tu ryb nie ma, bo na sto procent są. Jak nie teraz, nie za tydzień, to na jesieni. Takie miejscówki też trzeba obławiać. Bo tu miałem właśnie wyjście tego szczupaka. Także jak mu taki żywiec podynda nad korniakiem. Ryzykowne miejsce, ale trzeba takie obławiać.
Tam odłożyłem wędkę. Tu zrobiłem wstaweczkę. I na cichacza niech sobie tutaj stoi. Może ten szczupak wyjdzie. No i zakończyliśmy. Zwinęliśmy się. Zawiesiłem, miałem wam nagrywać, przez jaką fasinę się przedzieraliśmy. Ale z tego wszystkiego zapomniałem. Gorąco, parno, będzie chyba jakaś zlewa. No nic, tak nieraz bywa, bez żadnych brań. W ogóle martwa woda, nic. Nawet tych karpi i leszczy dzisiaj nie było widać. Co, zerwane nic nie było. Tyle, że posiedzieliśmy, popatrzyliśmy chociaż jak bojki pływają. Ale i taki wypad musi być. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Komu się podobało, łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji, będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. I co, siemaneczko.